Wyłudzenie czyjejś wartości na grubą kasę. Kuplerstwo, czyli wystawianie i czerpanie pieniędzy z nierządu, a do tego ustawki, co prawda finansowe, ale zawsze ustawki. Nie mówię tutaj o Karolu Nawrockim, żeby była jasność, tak? Bo, bo nasz pan prezydent no, w życiu by się nie imał takimi rzeczami. Ja tutaj mówię dzisiaj o ludziach, którzy w taki lub inny sposób działają nielegalnie, a następnie próbują legitymizować swoją działalność poprzez popularne kluby sportowe, jak i kanały internetowe. Niestety, mówiąc o tych rzeczach, mam na myśli firmę najnowszego sponsora kanału Zero, którego to Krzysztof Stanowski zna już od kilku lat, bo tenże sponsor, znaczy ja mówię tutaj o osobie, która stoi za kilkoma firmami. Pierwsza z tych firm została oskarżona o wyłudzenie na prawach autorskich prawie piętnastu milionów złotych. Inna z tych firm została ukarana przez Ministerstwo Finansów. Inna z tych firm jest podejrzewana o to, że działa na rynku szeroko rozumianej prostytucji. A dzisiaj taże firma sponsoruje kanał Zero Krzysztofa Stanowskiego. I nie byłoby tutaj nic, naprawdę nie miałbym nic do Stanowskiego, gdyby to było ich pierwsze spotkanie. Ale ci panowie, Stanowski i ten, który stoi za tymi wszystkami, wszystkimi firmami, znają się już od ładnych paru lat, bo kiedyś tenże sponsor wspomagał klub sportowy Krzysztofa Stanowskiego, wspomagał Krzysztofa Stanowskiego w innych jego inicjatywach i nie wierzę, że Stanowski nie wiedział o tym, że jego firmy zostały ukarane, podejrzane, a on sam został na przykład oskarżony o jakieś tam działania nie do końca zgodne z prawem. Czyżby naprawdę Stanowskiemu weszło pisowstwo tak głęboko, że nieważne co mówią o jego dostawcy kapitału, nieważne kim on tak naprawdę jest, ważne, że dostarcza pieniądze, bo to jest normalna zasada PiSu. Obajtek kradł, murem za Obajtkiem. Matecki, Ziobro pozwalali kraść i może sami też kradli, o czym mówi prokuratura, murem za Mateckim i Ziobrą. Mejza dorabiał się na cierpieniu dzieci, na, wróć, na cierpieniu rodziców chorych śmiertelnie dzieci, murem za Mejzą. I dzisiaj Stanowski dokładnie robi to samo. Gość, który stoi za plecami sponsorów Stanowskiego i kanała, kanału Zero, jest podejrzany o kilka przestępstw. Więc co robi Stanowski? Staje murem za swoim sponsorem. Brawo, Krzysiu, naprawdę geniusz i dziurawe pisowskie skarpetki właśnie z ciebie wychodzą.